A zaczęło się to tak. Czekaj, ha- Hammer będzie skakał, jest w sumie jakieś cztery metry do morza. Ja skoczyłem, nurkujemy na dwa metry. You first, you first. Miałem wraz z moim przyjacielem pomysł na to, żeby w wakacje dwa tysiące siedemnasty pojechać do Portugalii, w ciepłe miejsce, gdzieś, żeby się zabawić, napić się fajnych drinków. Ta podróż miała się odbyć autostopem. Zaczynały się studia, więc do października był czas. Szczepan, mój przyjaciel, był e, wtedy w Niemczech w robocie. Po prostu zbliżał się już koniec tego wolnego czasu, a na niego zaczęły spływać jakieś tam problemy.
Look, little man, you coming with. Oh, my Lord.
Po małym ustaleniu stwierdziliśmy, że on jak wróci do Polski, to chciałby zostać jednak w, z rodziną, że było ustalenie, że pojedziemy, no to jak on nie może, to żebym ja przynajmniej skorzystał. I pomyślałem sobie, z kim mógłbym pojechać? I myślę, kto jest na tyle szalony, żeby w trzy tygodnie zebrać się do Portugalii, autostopem tym bardziej. I wpadłem na pomysł, że może człowiek, z którym w podstawówce się nie lubiliśmy, w gimnazjum bardzo się nie lubiliśmy, a w liceum nie wiedzieliśmy o swoim istnieniu, bo poszliśmy do dwóch różnych liceów i ten człowiek siedzi właśnie tutaj. Napisałem do niego, Portugalia, co ty na to? Autostopem. On mówi, jasne, tylko że musi być coś głębszego. I ja sobie pomyślałem, stulecie objawień fatimskich, może Fatima? I on mówi, że jasne, że jeśli w ten sposób, to się na to pisze.
Akuratnie byłem na rekolekcjach tanecznych MIKAEL, Rekodance dwa tysiące siedemnaście.
Po e, jego obecności na...
Rekolekcje taneczne?
Poznał taką, taką Basię, pozdrawiamy.
To jest rekodeska po prostu.
Przyjechałaś na rekolekcje taneczne, jak jeździsz na wózku?
Tak, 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 tak. I ja po prostu zaczęłam od rozgrzewki na pace.
Powiedziała mi, że, że, że jak już jechać, to właśnie z głębszym sensem, nie? Więc tak też się stało. Napisałem do Alana, że kurczę, zbierzmy intencje, jedźmy właśnie z takim głębszym sensem, że tak powiem.
Napiszmy po prostu na Facebooku. Poszedł post na Facebooka, odzew był natychmiastowy.
Podjęliśmy oboje decyzję, napisaliśmy posty i zostało nam tylko wyjechać.
It's calling me like the rainbow.
It's calling me like the rainbow, the rainbow.
Relacja z podróży. Trzy minuty temu wyszedłem z domu. Idę na wylotówkę. Tam się spotkam z Alanem. Z Bogiem. Stanęliśmy właśnie w Przemyślu na pierwszym przystanku. Na kartce było napisane Rzeszów. Dotarliśmy do Rzeszowa. To już był jakiś krok, bo no, no Rzeszów, nie? Że już tam jesteśmy, jesteśmy dalej, że złapaliśmy stopa, że nie jest tak źle. Kolejny stop to była taka właśnie bardzo, bardzo fajna pani. Wzięła nas bez problemu, ponieważ jej syn bardzo często jeździ stopem. Mogliśmy z nią porozmawiać o tym, że też jedziemy właśnie do Fatimy. Same reakcje ludzi były, były bardzo fascynujące, jak, jak mówiliśmy, że jedziemy właśnie do Fatimy i to jest taką pełną wiarą, że się nie wstydzimy tego, że, że, no, że no Bóg, że mama, że Maryja, tato prawdziwi. Bez większego problemu dotarliśmy do Krakowa i z Krakowa do Katowic. W Katowicach wzięliśmy intencję od siostry Alana, po czym ona nas wyrzuciła na wylotówce do, na granicę czeską, na Ostrawę. Dawaj z jajem! Czasu nie ma! Mama czeka! On już się tam niecierpliwi.
Tak, wyjdzie na to, że to ja jestem nie, nie, niezebrany, a to Hammer. Dobra. Mamy teraz jakieś pięćset metrów i jedziemy na Czechy.
Uhuhu, Czechy!
Dojechaliśmy do granicy czeskiej, ostatnia stacja przed, przed Czechami. Na stacjach jest o tyle fajnie, że bezpośredni kont- kontakt masz z ludźmi. I tak idę po tej stacji, patrzę, fajna biała beta na niemieckich blachach.
dwa tysiące siedemnasty rok.
Est-ce que vous pouvez me sauver la vie?
A priori, non.
Podchodzę do pana, pytam się, czy mógłby mnie i mojego kolegę wziąć, bo jedziemy autostopem do Hiszpanii. On tak mnie zmierzył wzrokiem i mówi, że no w sumie okej. Jeszcze się pyta, a tak w ogóle to skąd jesteś? Ja mówię, że z Polski. No to świetnie, możemy mówić po polsku. Przyszedł Piotrek. Piotrek od razu, jak z automatu, mówi, że jedziemy do Fatimy. Świetnie, jak jedziecie do Fatimy, to opowiem wam taką historię, że was zwali z nóg.
Że was zwali z nóg.
I tak rzeczywiście to jest historia, która rzutowała po prostu na całą naszą podróż, zmieniła nam totalnie plany, dlatego że pan nie jechał w kierunku Austrii, <laughs> tylko jechał w kierunku
Węgier.
Węgier. Więc odbiliśmy, a wręcz cofnęliśmy się od Fatimy.
Jak jechaliśmy w stronę Węgier, zaczął nam opowiadać swoje świadectwo
Sporo przeżył, a mimo wszystko nie stracił wiary i to nas bardzo zmotywowało, nie? Że, że mimo wszystko trzeba działać.
i po prostu miał e, jakieś tam problemy z prawem. E, bardzo lubił się modlić, lubił się modlić we wspólnotach i powiedzieliśmy tam w którymś momencie, że tak trochę się obawiamy, że jednak e, będziemy spali e, gdzieś no na zewnątrz, nie wiadomo gdzie tak naprawdę, bez namiotu.
Nie wiadomo gdzie.
On mówi, nie bójcie się, to, to mi tak zapadło w pamięci e, najbardziej. Nie bójcie się, zaufajcie. Ja wam mówię, że jeśli zaufacie Maryi, to ona was poprowadzi. I od tamtego momentu on mówi, śpijcie gdziekolwiek tylko będziecie chcieli. Zmówcie e, różaniec i na pewno będzie ok. To się stało na sam koniec. Już byliśmy prawie pod Bratysławą.
Tak. No.
Pod Bratysławą i to nam powiedział. Wysadził nas, zostawił nas z tymi słowami. Stanęliśmy przed jakimś tunelem. Dwie godziny nic. Wróciliśmy na najbliższą stację. Na stacji już szukamy miejsca.
Może ja już bym teraz powiedział, bo czy chcesz dalej mówić?
Ale siedzimy na stacji i Piotrek mówi, że jeszcze pójdzie zapytać. I nagle po jakichś pięciu minutach wraca, chodź, zbieraj się, mamy stopa, jedziemy dalej w stronę Austrii. Ale już dalej. I wziął nas znowu Polak, który, z którym rozmawialiśmy przez całą noc i po, poszliśmy spać, tak jak sobie założyliśmy w Austrii. No, pierwsza noc za nami.
Święty, święty, Ty jesteś, Panie święty, święty. Tak to leciało? Chyba tak. Kurde, kamienie się źle.
Pierwsza noc za nami. Dojechaliśmy do Linz w Austrii. Mieliśmy podłamanie, że, że będziemy spali w Bratysławie, ale dostaliśmy Polaka.
Wymodlony, bo miałem z nim naprawdę takie poważne tematy, yy, rozmowy na, na poważne tematy.
W ogóle ekstra, ekstra ludzie na trasie.
Trudne. No.
No. A teraz śpimy na placu zabaw, na kamulcach. <laughs>
I co?
Nic nie...
Jedliśmy śniadania.
No jemy.
Jemy.
Przy wschodzie słońca.
Wschodzie słońca. Austriackie góry. Chyba
Czekaj, czekaj, stój tak, stój tak, obróć głowę. Dobry, dobry kadr.
na pewno pięknie wygląda.
Wstajemy bardzo wcześnie w Linz. Chcemy złapać stopa właśnie na dalszą drogę. Po dwóch, dosłownie dwóch godzinach mówi nam gość, że może nas wziąć pięć kilometrów dalej do większej stacji, mówiąc, że tam może być większa szansa na złapanie stopa. Podwozi nas do tej większej stacji, tam wysiadamy z pełną nadzieją, że za chwilę złapiemy stopa, bo była ogromna stacja benzynowa. No ale entuzjazm bardzo szybko nam opadł, bo nikt, nikt nie chciał nas zabrać, tym bardziej, że chcieliśmy jechać na Włochy. Na Włochy nikt nie jechał, wszyscy jechali na Niemcy, na granicę niemiecką, na Passau.
Passau?
Czekaliśmy z cztery godziny na tej stacji. No, był nawet jeden gość, który może nas zabrać, ale dziewczyna powiedziała, że nas nie weźmie. Alan w sumie też podjął taką decyzję, że jedziemy gdziekolwiek. Jechał akurat bardzo sympatyczny Bułgar, jechał właśnie na Passau. Dostaliśmy jeszcze od niego słoik przetworów.
Pasy.
Słoik przetworów, właśnie taki sosik bardzo dobry. Smakował. Wysadził nas przed, właśnie za Niemcami. Wysadził nas za Niemcami.
Dlaczego się śmieję? Bo dostaliśmy ten słoik i mieliśmy go zjeść razem, ale Hammer Piotrek wziął go do siebie i po prostu zjadł go sam.
<laughs> Tak było.
Polecam.
Tak było.
Taki był. Taki.
Genialne. Naprawdę.
I nie musisz mieć paru panie. Choć to nie przeszkadza, pozdrawiam z kwatery cesarza. Siedzę na chacie jak cesarz, król. Siedzę na chacie jak Haile Selassie. Siedzę na chacie jak cesarz, król. Siedzę na chacie jak Haile Selassie. Siedzę na chacie jak cesarz, król. Siedzę na chacie jak
Ten właśnie sympatyczny Bułgar wysadził nas za granicą niemiecką i tam złapaliśmy bardzo ciekawego stopa. Mianowicie był to człowiek z Iranu. Mówił po kurdyjsku, egipsku i niemiecku, natomiast no, spre, no sprechen, no sprechen po English.
Nie mówił nic. I po prostu wysilam swój niemiecki do granic możliwości.
<laughs>
Wie heißt du?
A, a
I, I po prostu gość zaczął bardzo szybko mówić po niemiecku. On sobie tam mówi i co chwilę wplata Allah Akbar.
Allahu Akbar, bum bum. Wiecie, ja tak sobie siedzę z tyłu w tym fotelu, jestem coraz mniejszy, nie? Myślę, co jest, co jest nie tak, nie? Że te wszystkie takie myśli nagle nachodzą, nie? Że to właśnie muzułmanie, terroryzm i, i w ogóle nie wiadomo co. Po czym e, jakieś pięć kilometrów przed Monachium nas wysadza, wysadza z samochodu.
Dochodzimy do wniosku, że po prostu nie rozumieliśmy do końca, ale tak z kontekstu wyciągnęliśmy właśnie, że gość, gość uciekał przed, przed, przed terroryzmem, przed tym właśnie fanatyzmem religijnym. No i właśnie, wziął nas na stopa, także to
Ale i tak się zatrzymał, zatrzymał się dla nas. Także to nie, nie ma granic to, że y, inna religia to nie są.
Maryja posługuje się wszystkimi. Następny stop to był, zatrzymał się nam gość, który mówi, że nas podwiezie do, tak jakby do peryferii właśnie samego Monachium, czyli tak przed, przed samą granicą już, już miasta, nie? Podwiózł nas tam kawałek dalej, nie musieliśmy praktycznie w ogóle chodzić, stanęliśmy po prostu przed wylotówką. Zatrzymał nam się bardzo sympatyczny, bardzo sympaty, bardzo sympatyczny, bardzo sympatyczny, bardzo sympaty, bardzo sympatyczny Niemiec, który dla odmiany mówił o wiele, wiele, wiele lepiej po angielsku niż my.
Niemiec. Niemiec.
Dowiedzieliśmy się o tym, jaki ma zawód, czym się zajmuje. Chcieliśmy od niego wziąć intencję, natomiast bardzo kulturalnie nam odpowiedział, że on nie wierzy i że ma bardzo, prowadzi bardzo, sympa-, bardzo, bardzo sympatyczny, bardzo sympaty-, bardzo, bardzo sympatyczne, bardzo, bardzo szczęśliwe życie i, i nie jest mu potrzebny Bóg do tego.
Niemiec.
Mówi, powiedział to bardzo, bardzo kulturalnie. Także uszanowaliśmy to, podwiózł nas o wiele, wiele dalej. E, pożegnaliśmy się z nim sympaty-, bardzo sympatycznie, sympatycznie. W ogóle chciał nas poczęstować klopsikami niemieckimi, ale nie, nie zjedliśmy. <laughs> Też nas wysadził. Gdzie nas wysadził właściwie?
Nie wiem, szukam tego
Is, y, y, Strasburg? Gość nas wysadził na, y, pod Stuttgartem. No i tam spotkaliśmy grupkę Polaków, y, tirowców, ciężarowców, którzy nam pomogli, busiarzy, którzy dali nam napić się kawy, zjeść kanapki, mogliśmy chwilę odsapnąć, porozmawiać w ojczystym języku i złapaliśmy stopa pod samą granicę francuską,
busiarza. Kawę. Pod Baden-Baden.
pod Baden-Baden. Także tam się złapaliśmy tego, duża stacja, tam, tam po prostu postanowiliśmy się przenocować.
Duża stacja. Dzień trzeci się zaczyna. Jesteśmy już na, prawie na granicy francusko-niemieckiej. Nie mieliśmy Baden-Baden, choć mieliśmy tam spać. Dzisiaj spaliśmy w jakiejś tam szopie. Zadaszenie miała. Śmietniki metr od nas. No ale nie było problemu, staliśmy bezpiecznie. I ciśniemy pompę. Hammer, szama, bułę jaką.
Spaliśmy na paletach, było ważne, że był dach nad głową. Wstajemy rano, od razu złapaliśmy stopa, również Polaka, do samej granicy francuskiej.
Wysiadamy tam i Piotrek mówi, znowu będziemy czekali nie wiadomo ile. Ja mówię, wyluzuj, ok? Trzy samochody były na parkingu,
Byłem sfrustrowany, naprawdę.
<laughs> dwa, dwa tiry, które miały postój i jeden gość, piękny znowu samochód.
Myślałem, że tam umrzemy.
Mówimy, że jedziemy do Fatimy modlić się, czy nas weźmie i w ogóle gdzie on jedzie. I zaczął do nas mówić po prostu po hiszpańsku. I nagle mówimy, o kurde, trzeba, trzeba go złapać.
Gość nas prześwietlił z góry na dół, ale jak wiedzieliśmy, że jedzie w stronę Hiszpanii.
Tak, to, to, to było tak, to było tak, że pukamy mu w szybę i z takim różańcem że jedziemy do Fatimy. Fatima, bierz nas! <laughs> To tak było.
Tak, i, i gość po prostu przez dziesięć minut nas, na nas patrzył, co my tam robimy, e, prześwietlał nas i gdzieś na samym końcu w akcie desperacji, nie wiem, powiedzieliśmy, że w ogóle to jesteśmy z Polski. I on mówi, o, on jest z Ukrainy i właśnie jedzie do Hiszpanii. Samochód zapakowany pod sam dach, ale tak zorganizował miejsce, że wsiedliśmy, trochę się cisnęliśmy, ale ta właśnie nasza obawa przed Francją została w jednym, w jednej chwili rozwiana, dlatego że mieliśmy najdłuższy stop, najbardziej wygodny, który z tym jednym gościem, z Witalijem czy Wasilijem, przejechaliśmy tysiąc osiemset kilometrów przez całą Francję. Co trzysta kilometrów zatrzymywaliśmy się na jedzenie domowe, tak, jedliśmy rogaliki, jakieś pieczywko, także naprawdę to ta obawa została rozwiana na, momentalnie.
Kasza je. Momentalnie.
Uciekniemy od zła, ty i ja. Byłem tu sam, ty do mnie przyszłaś, wzięłaś za rękę, sam już nie jestem. Byłem tu sam, ty do mnie przyszłaś, dałaś mi serce, dlatego sam już nie będę. Zamykam oczy, jestem w Wiesbaden, znów słucham rapu, idę kirś gasę, wierzę w te teksty, lecę jak własne, to działa na wyobraźnię. Dziś piszę swoje, piszę jak wstanę, piszę jak śmieję się, piszę jak płaczę, piszę, bo kiedyś to już zrozumiałem, że wszystko bez ciebie nieważne. Byłem tu sam, ty do mnie przyszłaś, wzięłaś za rękę, sam już nie jestem. Byłem tu sam, ty do mnie przyszłaś, dałaś mi serce, dlatego sam już nie będę.